Witam w studiu Portalu Komunalnego. Jest z nami pan prezes Jacek Połomka, szef Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Marszowie w województwie lubuskim. Witam cię, Jacku, witam prezesie.
Witam Tomaszu, witam Państwa.
Funkcjonujemy już ponad miesiąc w systemie specyficznym dla naszego kraju, specyficznym też w działaniu takich przedsiębiorstw jak wasze, zajmujących się zagospodarowaniem głównie strumienia odpadów komunalnych. Jak poradziliście sobie z zabezpieczeniem zakładu przed ryzykiem, między innymi na przykład przymusowej kwarantanny zakładu, jak z ustawieniem pracy zmianowej, bo pracowaliście pewnie nie tylko na jedną zmianę. Też chciałbym się dopytać, z jakimi obawami, a nawet strachami pracowników musicie się mierzyć.
Znaczy, 16 marca, jak został ogłoszony stan epidemiczny, wprowadziliśmy taką zasadę, że podzieliliśmy zakład na dwie ekipy, czyli podzieliliśmy ludzi bezpośrednio produkcyjnych i administrację na dwa zespoły. Skierowaliśmy ich, nazwijmy to umownie, na taką kwarantannę domową, nie na urlopy, tylko po prostu ta połowa załogi siedzi w domu, po prostu ma płatne, tak normalnie, tak jakby byli w pracy i rotujemy w systemach tygodniowych. I do teraz, powtarzam cały czas, nie ma jednoznacznych wskazówek, jakby to miało wyglądać, tak, no to mieliśmy takie obawy, że w przypadku takiej normalnej pracy i znalezienia pracownika u nas chorego, no służby podejmą decyzję tak naprawdę o wysłaniu całej załogi na kwarantannę. No i
A odpady muszą gdzieś trafić i zostać przetworzone.
odpady gdzieś muszą trafić i to jest właśnie ten problem, który chyba też do dzisiaj, tak przynajmniej jak patrzę, wszystkie instytucje, które biorą w tym udział, nie zdają sobie chyba sprawy z tego, że nie ma planu B na ten czas, gdyby ileś instalacji z całego systemu gospodarki odpadami w Polsce po prostu zostało wyłączonych.
A teraz co z ich obawami, z takimi strachami? No to jakby naturalne jest. Tak? Jak tutaj staracie się zapewnić taką ciągłość pracy, taką pewną, trudno powiedzieć dyscyplinę pracowników, ale taką pewność ich pracy, o może tak pewność, że pracują w bezpieczny sposób. Oprócz tego, że jest ta jedna zmiana, no i nie ma kontaktu, to jest jedna rzecz. Mhm.
Znaczy na pewno to też było tutaj wiele rozmów z pracownikami, tak? Bo ich obawy oczywiście były bardzo, bardzo duże i nie muszę ukrywać, że w momencie, kiedy dowiedzieli się, że nie będziemy przetwarzać odpadów zmieszanych, tak? No to oni mają tą świadomość jednak, słuchając telewizji, że te wszystkie środki ochrony osobistej, które ludzie zużywają teraz masowo, mają trafiać do odpadów zmieszanych, bo taka bo takie jest też zalecenie, prawda, i głównego inspektora sanitarnego i ministra klimatu. To powiem szczerze, ta sama już decyzja o tym, że nie będą przetwarzać odpadów zmieszanych, spowodowało to, że praktycznie nie uciekają mi ludzie na chorobowe, tak? Bo nie mam żadnej absencji w zakładzie oprócz jakichś tam normalnych przypadków chorobowych, ale to nie jest żaden wzrost odbiegający od normalnych standardów. Tak naprawdę to nie są żadne nowości dla naszej branży. Wyposażenie w maseczki P3, tak, czy okulary ochronne, czy środki dezynfekcji. No ja sobie nie wyobrażam, żeby jakikolwiek zakład z naszej branży funkcjonował zabezpieczeń, bo one po prostu wynikały z przepisów prawa, które dotychczas były, tak?
Funkcjonował bez tych zabezpieczeń, tak.
No, ja mówię, nie chcę tutaj wypowiadać się za wszystkich, no ale jeżeli traktujemy naszą branżę poważnie i która jest kontrolowana przez urzędników sanepidu, WIOŚ-u, no to przecież to jest, czy PIP-u, to były podstawowe rzeczy, które oni kontrolowali, tak? Naprawdę u nas nie ma żadnego problemu z dostępem do tych środków, bo maski przeciwpyłowe, rękawiczki były ogólnodostępne, my ich nie wydzielamy pracownikom na zasadzie jakiegoś podpisywania kartek. Środki dezynfekujące są w każdej szatni, w każdej umywalni, w każdej toalecie, tak? One po prostu były. No i to nie był żaden, mówię, problem, żeby to u nas funkcjonowało. Wprowadziliśmy dodatkowo jeszcze na kabiny sortownicze, prawda, no ale to na każdej kabinie sortowniczej są podstawowe środki do, nie wiem, do przemywania oczu, do apteczka pierwszej pomocy.
Okej. A chciałem spytać, no bo jeśli pracujecie na jedną zmianę, nie przetwarzacie odpadów zmieszanych w tej części mechanicznej, to domyślam się, że one są kierowane prosto na składowisko. Takie możliwości dała specustawa. Czy wy wystąpiliście do wojewody wcześniej, czy trzeba było podjąć szybko decyzję i to już zrobiłeś? Bo ważne, żeby pewne warunki muszą być spełnione, ważne, to musi być bezpieczne dla pracowników, czyli to jest spełniony ten warunek, a drugie, no takie kierowanie przez dłuższy okres odpadów nieprzetworzonych na składowisku może rozłożyć zakład ekonomicznie w sytuacji, gdy trzeba będzie odprowadzać pełną opłatę, która wcześniej była odprowadzana tylko od części strumienia, no bo część była w jakiś sposób przetwarzana. Jak sobie z tym radzicie?
Dzisiaj oczywiście jedziemy tak, no, na takim wózku bez trzymanki, bo nie wiemy, jak się to zakończy. Teraz jest o tyle łatwiejszy etap, że oczywiście zaraz po ukazaniu się tej możliwości, że już wskazano nam wojewodę jako ten organ już wreszcie w końcu, który ma podejmować ostateczne decyzje o tym, czy gminy powiedzmy mogą zbierać selektywnie, czy mogą łączyć jakieś odpady, czy instalacje mają przetwarzać, czy nie, dostał to władztwo wojewoda, no to oczywiście wystąpiliśmy do wojewody, natomiast no, mija drugi tydzień i na razie odpowiedzi jest brak. No najprawdopodobniej zaczniemy przekładać, znaczy już przetwarzać odpady zmieszane, dlatego że mówię, trwanie w takim zawieszeniu przez tak długi okres czasu jest bardzo niebezpieczne dla zakładu z punktu widzenia ekonomii.
A powiedz mi, Jacku, jak wygląda w ogóle współpraca ogólnie tak z lokalnymi władzami, także tymi nadzorującymi takie instalacje jak twoje? Tu myślę o tych decyzjach administracyjnych pewnych związanych z Urzędem Marszałkowskim. Czy w ogóle brane są głosy takich ludzi jak ty, czyli szefów instalacji pod uwagę właśnie w takich no, różnych kryzysowych gremiach?
Nie będę się pastwił nad poszczególnymi instytucjami i urzędnikami, bo naprawdę nie o to mi chodzi, żeby w takich czasach tam się pastwić, kto ma rację, kto nie ma racji. Pomocy tak naprawdę nie ma żadnej, czyli nie ma pomocy merytorycznej żadnej, czyli tak jak mówiłem, jeżeli my piszemy do urzędu i zadajemy konkretne pytania, to dostajemy publicystykę urzędniczą, z której nic nie wynika, tak? Czyli to nie jest współpraca. Ja też jeszcze ustawę o odpadach umiem czytać i wiem, jakie są tam artykuły i jakie są moje obowiązki. Natomiast bym czekał na to, żeby to były jednoznaczne stanowiska: robisz, chłopie, dobrze, robisz źle, ogarnij się, zacznij robić tak, jak trzeba, bo przepisy tak stanowią, a stan epidemiczny czy stan epidemii niczego w waszej branży nie zmienia.
Dziękuję za rozmowę.
Zapraszam serdecznie.
Dziękuję za rozmowę i wszystkiego dobrego, zdrowia życzę.